Pierwszy, około 2-kilometrowy odcinek nowej nitki obwodnicy Słupska jest już gotowy. Film telewizji Słupsk Kamienne kręgi znalazł się na drugim miejscu w plebiscycie kwartalnika Archeologia Żywa. Nasza produkcja uzyskała jednak najwięcej głosów widzów. Są pierwsze zatrzymania w sprawie bójki przy ulicy Filmowej w Słupsku. Podczas tego zdarzenia w ruch poszły siekiery i maczety. Jedna osoba trafiła do szpitala. Pierwszy odcinek nowej nitki obwodnicy Słupska jest już gotowy. Kierowcy mają do swojej dyspozycji czteropasmową jezdnię, bo dwa pasy w każdym kierunku na odcinku Reblino-Kobylnica. Nowy odcinek obwodnicy ma około 2 km długości. Droga ma już nowe, aktualne oznakowania i mogą z niej korzystać kierowcy. Prace nad budową drugiej nitki trasy S6 w okolicy Słupska nadal trwają. Mowa o odcinkach między Kobylnicą a Głobinem oraz Głobinem a Redzikowem. Mają zakończyć się w 2025 roku. Wówczas też ma nastąpić koniec prac nad całą ekspresówką między Szczecinem a Gdańskiem. Odcinek obwodnicy Słupska ma łącznie ponad 10 km. Najważniejszym elementem prac jest budowa drugiego mostu na Słupi. Inwestycja kosztować będzie łącznie 128 milionów złotych. Są pierwsze zatrzymania i decyzja o areszcie wobec uczestników bójki z siekierami i maczetami, do której doszło w ścisłym centrum Słupska w środku dnia. Policja zatrzymała 4 mężczyzn. Sąd zadecydował o ich aresztowaniu na okres 2 miesięcy. Śledczy szukają pozostałych uczestników zajścia. Do zdarzenia doszło 3 stycznia około godziny 15 u zbiegu ulic Bema i Filmowej. Uczestniczyło w nim 10 mężczyzn. Większa grupa napadła 2 z nich. Oprócz pięści i kopniaków w ruch poszły siekiery i maczety. Jeden z uczestników zajścia z raną ciętą nogi i głowy trafił do szpitala. Wyszedł jeszcze tego samego dnia. Mimo że na miejsce szybko przyjechały policyjne radiowozy i karetki pogotowia, poza pobitymi już nikogo nie było. Ustalenie personaliów i zatrzymanie uczestników zadymy zajęło policjantom kilka dni. Funkcjonariusze są na tropie pozostałych mężczyzn. Za udział w napaści i bójce może im grozić nawet do 15 lat więzienia. Film naszej produkcji Tajemnice Pomorza Kamienne Kręgi drugim filmem archeologicznym w Polsce roku 2023 w plebiscycie kwartalnika Archeologia Żywa. Nasza produkcja uzyskała największą liczbę głosów internautów. Kapituła plebiscytu uznała jednak, że palma pierwszeństwa należy się innej produkcji.
Tajemnice Pomorza, Kamienne Kręgi, sobie wszystko skróciłem, był bardzo blisko. Zabrakło dosłownie niewiele, żeby zdobył tą nagrodę. Jest to bardzo fajny materiał i bardzo gratulujemy też jego reżyserowi, że udało się aż takie zainteresowanie wzbudzić, bo no, to mogę zdradzić, że w głosach publiczności zdobył on pierwsze miejsce zdecydowanie w tej kategorii. Zadecydowały tutaj głosy już naszej kapituły jury.
Bardzo cieszymy się z sukcesu. Serdecznie dziękujemy wszystkim, którzy oddali na nas swoje głosy. Naszym kolegom Tomkowi Częścikowi, który wyreżyserował film, Kacprowi Zielińskiemu, który odpowiadał za jego montaż i zdjęcia, a także Gosi Maciejuk, która użyczyła głosu. Gratulujemy. Film Tajemnice Pomorza – Kamienne kręgi opowiada o rozsianych na Pomorzu konstrukcjach, które powstały blisko 2000 lat temu. Produkcja podejmuje próbę odpowiedzi, kto i dlaczego budował kręgi. W filmie wypowiadają się czołowi polscy naukowcy badający okres wpływów rzymskich. Kolejne odsłony Tajemnic Pomorza są w przygotowaniu. Czytelnictwo w Słupsku ma się całkiem dobrze. Świadczą o tym chociażby ubiegłoroczne statystyki Biblioteki Miejskiej. Lokalnych czytelników nie odstrasza trwający już od wielu miesięcy remont biblioteki, a nawet to, że wypożyczalnia została przeniesiona. W roku 2023 słupszczanie wypożyczyli w bibliotece 250 000 książek. Wynik jest imponujący tym bardziej, że słupska biblioteka ma zarejestrowanych 13,5 tysiąca czytelników. Remont biblioteki trwa od października 2022 roku. Prace prowadzone są zarówno wewnątrz gmachu, jak i na zewnątrz. Biblioteka takiej modernizacji nie przechodziła przez wiele lat. Wypożyczalnia książek najpierw przeniesiona była do mniejszego budynku, w którym znajdowała się biblioteka dla dzieci. Ale jesienią 2023 roku i ten obiekt objęły prace. Obecnie książki można wypożyczyć w punkcie w Młodzieżowym Domu Kultury. Część funkcji Biblioteki Głównej przejęły jej filie. Prace zgodnie z harmonogramem mają zakończyć się w drugiej połowie tego roku. Łączny koszt remontu biblioteki wyniesie ponad 3 miliony złotych. Został on dofinansowany ze środków miasta oraz Ministerstwa Kultury. W Białym Spichlerzu rozstrzygnięto konkurs plastyczny dla dzieci Prawa Człowieka prawami dziecka. Konkurs zorganizowany został przez Stowarzyszenie Sędziów Polskich Justitia oraz punktu Europe Direct Słupsk przy Centrum Inicjatyw Obywatelskich. Prace oceniane były w dwóch kategoriach wiekowych: uczniów klas 4-6 oraz klas 7-8. W konkursie wzięli udział uczniowie szkół z regionu słupskiego. Technika ich prac była bardzo urozmaicona. Tak samo jak tematyka, bo prawa dziecka czy też człowieka to bardzo szerokie zagadnienie. Laureaci otrzymali atrakcyjne nagrody, jednak rozstrzygnięcie konkursu nie wieńczy dzieła. Organizatorzy mają plany dotyczące nadesłanych prac.
Prace, które dostaliśmy, były naprawdę bardzo pomysłowe. Z prac tych chcielibyśmy stworzyć filmiki, dwa filmiki, jeden dotyczący Konwencji Praw Dziecka, a drugi dotyczący Konwencji Praw Człowieka i Praw Podstawowych.
Premiera filmów wstępnie zapowiedziana została na 23 maja, czyli na Dzień Wymiaru Sprawiedliwości. Organizatorzy zapowiadają już kolejne edycje konkursu.